Witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną mamy dzisiaj Sylwestra. Mamy go dopiero godzinę 17, ale mamy 3 szampany aż i dziewczyny już chcą pić. Mamy Kubę dzisiaj z nami i mamy dwie Lenki, które właśnie już mówią, o szampana, szampana, my idziemy na zakupy, bo będziemy robić sałatkę. Aha, i chciałam z wami się oczywiście przywitać i przypomnieć o subskrybowaniu. W tym roku jakoś tego Sylwestra szczególnie my nie świętujemy, świętują sobie dzieciaki, zrobiły sobie bazę pod łóżkiem, mają szampany, mają chrupki, Kubuś ma chrupki, telefon, po prostu szczęśliwe dziecko. Dziewczyny właśnie poszły po szampana. Dziewczyny mogą się przywitać.
Hej.
Pierwszy łyk szampana o godzinie 17. I jakie macie plany na dzisiejszy wieczór? Jakie plany macie na dzisiejszy wieczór?
Nie wiemy, po prostu zobaczymy, co będziemy robić.
Impreza.
No i tyle.
Patrzcie, jak się wymalowały.
Ręki mi widać.
Gwiazdeczki. Powiedziałybyście, że one są takie młode? Jak to już ma chyba 17 lat.
Będą hejty.
Nie będzie. A ja jeszcze nie jestem pomalowana. My zabieramy się do sklepu i będziemy się do was odzywać. To picie tam macie w pokoju, w swojej norze.
Hejka widzowie!
Hej!
Hej, światło.
Hej!
A co wy, czemu pijecie moje picie?
To?
Mm?
Ja to piję.
Aha, ja myślałam, że to jest ta moja, bo ja też to kupiłam brzoskwiniową. Czemu ty bijesz mój aparat?
Jakby co to mam? Jakby co to mam?
Fini.
Zrób tak ten. Jakby co to mam? Spódniczkę, ale teraz mam dresie.
Tak, bo to jest, wiecie, no już dziewczyny mają. <laughs> Dziewczyny mają do picia. Bo Lena tak na zdjęciach, TikTokach spódniczki, ale normalnie dres. Dres, mam dres.
Lena wylała.
Co, Kuba? Tam. O, myślę, że mi zaatakuje kamerę. Co chcesz?
Jeszcze tam te coś, co piłem.
A trele morele to dopiero już kolejne butelki idą o północy.
No, to wtedy to będzie
Jedną butelkę trele morele i już chcę więcej. Nie, teraz jest herbatka, Liptonek. Dziewczyny ci na...
Ciocia nalejesz?
No, naleję. Kochać dzieci, kochać dzieci, widzowie. Fajnie, chociaż oni sobie świętują. Ale wy tu już macie nalanego Liptona. No dobra. Po prostu doleję.
Ja idę się napić. To jest moje?
Nie wiem, które jest twoje.
To pewnie moje.
Tak położyłam, jak było. Tu było jedno, tu było drugie. Tośka, nie drap tej choinki już. Jezus Maria.
To jest już.
I co robicie, dziewczyny?
Czy trzeba, bo ona mi dzisiaj wystawiła tak język. Tak o.
A pokazywałam ci zdjęcia, jak to się upośledzona?
Nie.
Patrz, chodź. Chodź, bo mam tam telefon. Patrz. Gdzie jest mój telefon?
Nie.
Gdzie jest mój telefon? Gdzie go położyłam? A, tak.
Juju.
Patrz. Czekaj, bo ja pokazuję teraz Lenie. Jedna Lena, albo druga Lena, albo obie Leny. Patrzcie. Patrzcie. Jak Tosia, no nie?
Widziałam tak z językiem, pokazywałam Lenie.
Pokazywałaś?
Tak.
Ej, mogę z wami?
Nie, nie możesz.
Ale w Benka.
Może. A Werka to się możecie zaraz bawić.
No tylko nie chodź mi przez twarz. Bo patrz, ja uciekam przed nim, a on mi wchodzi przed twarz.
Kurde bele. O, patrz. Ona wczoraj wyglądała?
Jak na
O, Martynka dzwoni. Dobra, bawcie się, bo ja muszę odebrać. Moje dzieci się nudzą już tutaj i mówią, kiedy Sylwester? Ja mówię, już jest Sylwester. Kiedy Nowy Rok? 3 godziny. 3 godziny tutaj dętki. I tutaj organizujemy konkurs.
O! <laughs>
No dla ciebie też. No, ale ty nie musisz być. Mamy czarne kolorowanki, jak wasze dusze. I...
Ej, wyglądam już normalnie, bo mi się pomadka zmyła.
No dobra, ale tak jesteś ubrana na czarno.
A ja mam kolorowy.
Mam tylko czarną koszulkę.
Dobra.
Według naszej klasy to
A chcesz kolorować czarną kolorowankę, Kuba?
Co?
Chcesz kolorować czarną kolorowankę? Mamy tutaj czarną kolorowankę. I to nie są zdrapki żadne. To jest dosłownie czarna kolorowanka. I tu macie specjalne mazaki, żeby to pomalować.
Dobra.
Więc mazaki sobie tam odklejcie.
I
Aha, gdzie tak idzie?
Ja nie chcę.
Ty nie musisz, jak nie chcesz, on nie chce. Wybieracie sobie, wyrwijcie sobie po prostu po stronie i kolorujecie.
wybieramy. Czekaj, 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 ominęłyśmy. Aha, tu.
Se po kolei patrzcie. Od pierwszej sobie wybierzcie. Tutaj macie takie kolory. Ja tu pokażę widzom, jakie mają kolory do wyboru.
Patrz, oglądamy.
Ej, dla mnie to jest w ogóle sztos.
Honey.
Dla mnie w ogóle to jest sztos, czarna kolorowanka. Pierwszy raz w życiu coś takiego spotkałam i jest to moim zdaniem super. I jestem ciekawa, jak to wyjdzie po pokolorowaniu.
Co? Nic.
No nie no, wy sobie wybierzcie wzór, każda swój i wyrwiecie sobie po prostu stronę. O.
To jest ładne.
No to ja będę trzymać te, które powiedzmy sobie wybierają.
No, ja biorę szarotkę, ale
No macie więcej, no ale dobra, powoli sobie, bo to musicie wybrać jedna jedną, druga drugą.
ja chyba biorę tego żółwia.
No dobra, no to...
Ale jeszcze przejrzymy.
O, czekaj, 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 bo jak Lena...
To możesz przytrzymać.
Dobra, to trzymam tu drugim palcem.
O, kotek!
Też chcę kotka.
No to czekaj, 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 przytrzymam palcem. Lena, daj mi tutaj na tego tu palca. Już więcej palców nie mam jak coś.
To ja będę teraz palcem trzymać.
Dobra. Wybierzcie sobie takie i wyrwiemy. Ej, bo jestem ciekawa. I to będzie konkurs, kto ładniej pomaluje. Bo wy tylko w tych telefonach siedzicie, te dzieci.
Nieprawda, Lena na tablecie.
Aha, no tak. Tablety, telefony.
A papier. O, jeloniek.
Bawiłyśmy się chwilę temu.
No o, ej, ten jelonek też jest ładny. Ja mogę dać jeszcze kciuka na jelonka.
To można.
Tu, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, tak, bawiły się w berka, w chowanego. Kubuś na...
I we FNAFa.
W co?
We FNAFa.
Ja nie wiem, co to jest. To są z tymi stworkami?
No.
Tak.
Nie chcesz też kolorować na pewno?
To jest takie fajne. I don't know. To jest takie łatwe na przykład dla ciebie.
Może dacie mi mały rysunek.
No dobra.
Przed chwilą był.
No dobra.
Kurde, ale ładne rysunki i Kuba się podpisałeś nawet. Tutaj dziewczyny, jedna ma żółwia takiego, druga tutaj, ale ładny ten kwiatuszek. Sztos. No pięknie. I czekają wszyscy na nowy rok. Tak? Pełne skupienie. Dobra, idziemy, mamy za... Daj Kubuś rączkę.
Ja to patrz na niebo.
No, dobra, Kuba, daj rękę, bo się przewrócisz.
Ej, ciepło mi w nogi.
Idziemy.
Gdzie to? Kamil, Śnieżką mnie walnął.
No idziemy prosto.
A! Kamil! Bo zaraz ty będziesz całe w śniegu. Będziesz robił dla bałwana.
Ale pamiętasz, ile było tu osób rok temu?
No mało było i dalej jest mało.
Rok temu przecież było, kurde, tutaj cały ten.
No ale bo... No nie, ale i tak było mało. Ej, wiecie, co jest najgorsze, że mam rozładowaną baterię w aparacie.
Tylko ja mogę mieć kamerę?
Nie, kamery ci nie dam, mogę dać na ciebie kamerę, co najwyżej.
Straszyłem. Nie trafiłem. Patrzcie, chyba jedna. A nie, coś tam, coś się dzieje. Ale tu na ulicy była.
Kuba odważny leci. I znowu mam rozładowany aparat. Ale jeszcze bateria trzyma, bateria to długo trzyma. Tylko mnie nie widać i takie fajne.
Nie no. Kiedy będziemy?
No już jesteśmy! Kubuś, Kubuś! Kubuś, daj mi rękę! Daj rękę, chodź, tu, tu.
Bałem się, że oni to otworzą.
Dobra, Kuba wziął mój telefon, bo też chcę nagrać.
Jeszcze mamy 2 minuty jakoś.
Nie wiem, co się dzieje, ale buja.
Nie, Kubuś, tam będą ogólnie fajerwerki. Tam, ale to dopiero za 2 minutki jakoś. Kuba nagrywa fajerwerki. Jakby to się można było spodziewać, wzięłam rozładowany aparat i teraz włożyłam nową baterię. Widzę, że wszyscy się świetnie bawią. Rzucałem się śnieżkami z balkonu. Dziewczyny, co tam?
Ja wszystkim piszę szczęśliwego nowego roku.
Co teraz? Odważny, że wujka rzucam śnieżkami, tak?
Chodź! Kto to ten Kamil? A rzuciłeś wujka śnieżką?
Tak, bo rzucił. Bo rzucił.
Bo rzucił Lenę, tak?
Tak.
Ale Lena mi oddała.
A ty obroniłeś Lenę. No ale on jest prawdziwym mężczyzną i ją broni.
Ja też.
Broniłeś, tak? Chciałam mieć normalnego vloga. Ale chodź, Fini, chodź, chodź. Chodź, najnormalniej jest w tym pokoju. No, nasz Sylwester jest naprawdę innym Sylwestrem niż każdy inny. Zawsze mieliśmy wszystko przygotowane, a teraz po prostu są ludzie. Jest Lena, Kuba. Mają swoją norę ze słodyczami. Tu, tu i jeszcze mają reklamówkę, którą ze sobą wszędzie noszą. Wzięłam aparat, żeby nagrać ten nowy rok. W ogóle dziwne, że ludzie nie krzyczeli 10, 9, 8, 7. Zawsze u nas to było. Nikt nie krzyczał. I nagle było tak dużo petard i Kamil mówi: ej, to już nowy rok? A ja mówię, czekaj, patrzę, a tutaj północ. Ten rok był dziwny. Ja wam życzę, żeby 2026 rok był dla was najlepszym rokiem, takim najcudowniejszym, jaki moglibyście sobie wymarzyć. I dla was, i dla mnie. Idę do nich, bo się pozabijają mi tam.